W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami będziemy spacerowali po Iwoniczu Zdroju. Będzie to spacer wieczorową porą. Nie jest zbyt późna godzina, a uzdrowisko jest puste. Są to czasy pandemii.
Tutaj ładnie widać napis Górnik Sanatorium. Piękny wieczór. Tak ładnie oświetlone. A my idziemy zobaczyć do Sanwitu, bo tam tak ładnie lampki migotają. No i tak ładnie tutaj jest budynek oświetlony. No, także tu nie ma żadnej dyskoteki, nie ma nic. Tu jest bar po prostu. Zakaz wstępu. W prawo. Że my sobie tam pójdziemy w prawo. Świerkowy Zdrój, Medical Spa Iwonicz Zdrój. Tam odgłosy muzyki z ballady dolatują.
A tam w górce Medical Spa, Świerkowy Zdrój.
Wieczorny spacer po Iwoniczu Zdroju, po uzdrowisku tworzącym zabytkowy zespół przestrzenno-architektoniczny o wyjątkowo dużej wartości zabytkowej. Iwonicz Zdrój to jedyny w Polsce autentyczny zespół uzdrowiskowy o wyjątkowych walorach i pięknym obliczu artystycznym. Architektura Centrum Iwonickiego Uzdrowiska stanowi obecnie bodajże jedyny w swoim rodzaju przykład zwanego zespołu drewnianej zabudowy uzdrowiskowej w Polsce, pochodzącej w swym zasadniczym kompleksie z połowy dziewiętnastego wieku. Stanowi ona jakby swoistą syntezę rozpowszechnionego wówczas w całej Europie stylu szwajcarskiego, późno klasycystycznym nurtem rodzinnej architektury polskiej. Drewniana architektura Iwonicza Zdroju wzbudza podziw zarówno wśród znawców balneologii, jak też odwiedzających uzdrowisko kuracjuszy. Na zabytkowy zespół przestrzenno-architektoniczny składają się Excelsior, szpital uzdrowiskowy na zboczach Góry Przedziwnej, wybudowany w latach trzydziestych dwudziestego wieku w stylu modernistycznym. Krakowiak, willa pierwotnie drewniana w stylu szwajcarskim, z przeszkloną werandą z roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego, odbudowana w roku dwa tysiące siódmym po pożarze. Obecnie mieści się tutaj restauracja. Biały Orzeł, drewniany budynek wzniesiony w roku tysiąc dziewięćset dwunastym w stylu secesji szwajcarskiej z balkonami i facjatkami w fasadzie głównej oraz płaskorzeźbą orła białego nad centralnym balkonem. Obecnie sanatorium. Bełkotka. Źródło znajdujące się w czworobocznym ocembrowaniu, z którego ulatnia się gaz ziemny, wywołując bełkot wody. Uważana w minionych latach za najcenniejsze źródło lecznicze. Opisywana była jak kuriozum przez lekarzy krajowych, zagranicznych, sławiona przez poetów.
No to woda na kawę uzupełniona. Bardzo ładnie wszystko oświetlone. A tutaj mamy zaczątek. Dzisiaj czynny do godziny dwudziestej.
Plac Dietla z dziewiętnastowiecznym wodotryskiem na środku i niedużym wzniesieniem z wychodnymi skałami piaskowca od zachodu, na którym usytuowana jest muszla koncertowa. Plac jest miejscem promenady, koncertów i spotkań towarzyskich. Belweder, niegdyś letnia rezydencja Załuskich. Po wojnie budynek ten przez ponad pięćdziesiąt lat był siedzibą szkoły średniej w Iwoniczu Zdroju. Obecnie popadł w ruinę. Pijalnia wód mineralnych, dawniej łazienki borowinowe. Pierwotnie budynek drewniany, przebudowany w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim jako murowany z krytym deptakiem. Wnętrze pijalni z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego według projektu Wiesława Żuławskiego. Stare Łazienki. Budynek murowany z lat tysiąc osiemset siedemdziesiąt do tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć według projektu Feliksa Księżarskiego. Zlokalizowany w centrum uzdrowiska przy deptaku. Obecnie mieszczą się tutaj gabinety lekarskie, klinika dermatologiczna oraz sanatorium. Stary Pałac. Budynek zbudowany w roku tysiąc osiemset trzydziestym ósmym przez właścicieli Iwonicza Amelię i Karola Załuskich. Pełnił on rolę pałacu letniego. Znajduje się w centrum Iwonicza przy deptaku i parku zdrojowym. Obecnie mieści się tutaj dyrekcja uzdrowiska Iwonicz S A. Dom zdrojowy. Drewniany budynek z tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku. Bryłą przypominający osiemnastowieczny pałac. Z podcieniami w stylu mauretańskim. W pięknej sali balowej obecnie mieści się kino Wczasowicz. W budynku Gminny Ośrodek Kultury i Centrum Informacji Turystycznej. Bazar to drewniany budynek z lat tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć do tysiąc osiemset osiemdziesiąt z charakterystyczną wieżą zegarową, wyremontowaną w dwa tysiące dziewiątym roku. Wnętrze wieży bazarowej stało się galerią wystawienniczą, w której obecnie są prezentowane stare pocztówki i zdjęcia. Stary Kościół, Kaplica Zdrojowa z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Świątynia stanowi unikalny przykład drewnianego kościoła zdrojowego o cechach neogotyckich. Ołtarz główny z rzeźbą Matki Boskiej Uzdrowienia Chorych. Boczne ołtarze pochodzą z wcześniejszej kaplicy stojącej w miejscu upamiętnionym obeliskiem stojącym nad Iwonickim Potokiem.
Wypoczywaj z pocztą. Pokoje gościnne w Iwoniczu Zdroju.
I dochodzimy już do naszego sanatorium Górnik. Ładnie napis się świeci. Kriokomora. Ładnie oświetlone dojście do budynku. Przy latarni jeszcze ozdoby świąteczne, a w dole sanwit.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.